To jest podsumowanie roku w gminie Kołbaskowo w telegraficznym skrócie. Mateusz Iżakowski, zapraszam. W styczniu informowaliśmy o rozpoczęciu budowy nowej sieci wodociągowej i kanalizacyjnej w Ustowie. W trakcie prac wykonano nowe przyłącza do budynków. Powstała także nowa sieć tłocząca. Przetarg na inwestycję ogłoszono w maju 2022 roku, a wygrał go zakład usługowo-handlowy Zofia Kurzycka z Krzemienia. Całość pochłonęła 3 300 000 złotych. W lutym mówiliśmy o rekordowej zbiórce na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Sztab, który działał przy Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji, uzbierał w sumie blisko 135 tysięcy złotych. Dodajmy, że podczas 31. finału na terenie gminy kwestowało 40 wolontariuszy. Kolejnym tematem była autobiografia. Książka wydana przez mieszkańca naszej gminy. Pan Andrzej Tomaszewski z Warzymic to niezwykle barwna postać z niespotykanym poczuciem humoru, kochający życie, posiadający wiele talentów, współczesny człowiek renesansu, który znalazł wreszcie czas na opisanie całego swojego życia, udowadniając przy tym, że trzeba w nim być aktorem, a nie statystą. Tak czytamy w notce o autorze zamieszczonej w książce, którą napisał pod pseudonimem Sanseviera di Torno. W marcu miało miejsce wielkie otwarcie nowej firmy działającej w naszej gminie. Chodzi o DGS Diagnostics. Na uroczystości pojawiło się mnóstwo gości z kraju i zagranicy, także przedstawiciele mediów. Czym zajmuje się firma? DGS Diagnostics specjalizuje się w branży diagnostyki słuchu i zaburzeń równowagi. Prace nad budową siedziby dla DGS Diagnostics rozpoczęły się we wrześniu 2021 roku. Wykonała je firma Airbud. Mówiliśmy także o Pałacu w Ostoi, który stał się wtedy formalnie własnością gminy Kołbaskowo. Klasycystyczny pałac wraz z zabudowaniami i parkiem dworskim został kupiony przez gminę Kołbaskowo od Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w grudniu 2022 roku. 1 kwietnia ruszył w naszej gminie rower miejski. Przygotowano 3 stacje w Przecławiu, na przystanku autobusowym koło zabytkowego kościoła, w Kołbaskowie na pętli autobusowej, a także w Warzymicach. To system Bike S, szczeciński rower miejski, dlatego rower można na przykład wypożyczyć w Przecławiu i odstawić gdzieś w Szczecinie i na odwrót. W kwietniu odbyła się impreza dla fanów Gwiezdnych Wojen. W Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu odbyła się wystawa Fan Wars. Na miejscu można było zrobić sobie zdjęcie z ulubionymi bohaterami, Wziąć udział w konkursach, a także zobaczyć najlepsze gwiezdne gadżety. W maju w naszej gminie pojawili się filmowcy. W Siadle Dolnym kręcili zdjęcia do drugiego sezonu serialu kryminalnego Odwilż. Prace nad serialem rozpoczęły się pod koniec ubiegłego roku. Wcześniej filmowców widziano m.in. na Monte Cassino, na Rajskiego, na Placu Odrodzenia w Szczecinie czy przy Autostradzie Poznańskiej. Scena kręcona była nad Odrą w Agrali, w niej Katarzyna Wajda, Wojciech Zieliński i Cezary Łukaszewicz. Serial kryminalny Odwilż produkcji HBO Max widzowie docenili za ciekawą fabułę. W maju odbyła się także druga edycja Giełdy Szkół Ponadpodstawowych. Podczas wydarzenia zaprezentowało się 14 szczecińskich szkół, w tym licea, technika i szkoły branżowe. Giełda cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem zwiedzających. W czerwcu odbyło się największe wydarzenie muzyczne tego roku w naszej gminie. Mowa oczywiście o Przecław Festiwal 2023. Przez 2 dni w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji sporo się działo. W sobotę było bardzo muzycznie. Na scenie wystąpili Natalia Przybysz, Katarzyna Nosowska i zespół T-Love. Drugi dzień festiwalu to dzień familijny, który był związany z tematyką ekologii. Nie brakowało warsztatów, pokazów oraz dobrej zabawy. Organizatorami festiwalu byli Gmina Kołbaskowo i Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. Telewizja Kołbaskowo TV była natomiast partnerem medialnym wydarzenia. W lipcu w naszej gminie pojawiła się nowa wiata rekreacyjna wraz z miejscem odpoczynku dla rowerzystów. Znajduje się tuż przy granicy polsko-niemieckiej w Rosówku. Jest zadaszona i przestronna. Pracę wykonała firma Sewia Sebastian Pudło z siedzibą w Mierzynie. Ich koszt to 550 tysięcy złotych. Mówiliśmy także o nowej drodze gminnej w stronę granicy państwowej w pobliżu Kołbaskowa za torami kolejowymi do terenów inwestycyjnych. To jedna z najważniejszych inwestycji drogowych w naszej gminie. W sumie powstało ponad kilometr drogi, a także rowy melioracyjnej i kanalizacja. Dodajmy, że gmina Kołbaskowo na budowę otrzymała 5 milionów złotych dofinansowania z Rządowego Funduszu Polski Ład i prawie 4 miliony złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. W ostatnim miesiącu wakacji miało miejsce także otwarcie obwodnicy Przecławia i Warzymic. Przypomnijmy, że w sumie powstało ponad 4 km dróg w obu kierunkach. Rozpoczyna się od ronda Hakena w Szczecinie, a kończy na włączeniu w obecną drogę krajową nr 13 na południe od Przecławia. Koszt budowy to blisko 90 milionów złotych. Przy okazji powstały także nowe drogi gminne. Mówiliśmy także o 10. edycji Doliny Dolnej Odry poezją śpiewanej. Takiego tłumu fanów Moczyły jeszcze nie widziały. Przypomnijmy, że na scenie wystąpili Magda Umer, Czesław Mozyl i Artur Andrus. Tradycyjnie wystąpili także nasi lokalni artyści.
We wrześniu odbyła się zabawa kontra dzieciaki. Nie brakowało wielu atrakcji. Były alpaki, konie, pokazy strażaków, tradycyjny bieg patataj czy występy przedszkolaków i uczniów szkół z terenu naszej gminy. Organizatorem wydarzenia była Fundacja Sedina HS, a współorganizatorem Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. We wrześniu także rozpoczęła się kolejna drogowa inwestycja w naszej gminie. Starostwo Powiatowe w Policach rozpoczęło przebudowę drogi biegnącej przez Stobno. Na miejscu pojawiła się nowa droga ze skrzyżowaniami i chodnikami. Koszt całości to 11 milionów złotych, a inwestycja była współfinansowana przez gminę Kołbaskowo. W październiku odbył się pierwszy festiwal pierogów. Takiej ilości smakoszy tej potrawy organizatorzy się nie spodziewali. W Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji swoje wyroby przygotowały koła gospodyń wiejskich z Przecławia, Siadła Górnego, Stobna, Kamieńca, Moczył i Smolęcina oraz restauracja Rukola. Mimo dużej ilości przygotowanych pierogów, te rozeszły się praktycznie już po 3 godzinach, co pokazało, że festiwal ponownie się odbędzie w niedalekiej przyszłości. Mówiliśmy także o rekordowej frekwencji w gminie Kołbaskowo podczas wyborów do Sejmu i Senatu. Frekwencja w kraju wyniosła ponad 74%, a frekwencja w gminie Kołbaskowo była jeszcze wyższa i wyniosła ponad 79%. To nieprawdopodobny wynik. W listopadzie odbył się drugi gminny przegląd pieśni i piosenek patriotycznych pod patronatem wójt gminy Kołbaskowo, pani Małgorzaty Szwarc. Impreza odbyła się w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji. Wspaniała inicjatywa i pełen wzruszeń koncert wykonały dzieci z przedszkoli i klas 1-4 szkół podstawowych znajdujących się na terenie naszej gminy. Publiczność dopisała do tego stopnia, że zabrakło miejsc. Mimo to wszyscy bawili się doskonale, a najmłodsi za swoje występy otrzymali wspaniałe nagrody. Mówiliśmy także, że w naszej gminie coraz więcej pisarzy. Agata Cieszyńska ze Stobna zadebiutowała powieścią zatytułowaną Opowieść. Jej premiera miała miejsce 27 października. Zaczęła ją pisać 20 lat temu, ale potem miała miejsce długa przerwa. W końcu przyszedł czas, żeby ją dokończyć. To powieść fantasy, a cała historia zamknie się w 4 tomach. W grudniu blisko 400 seniorów z naszej gminy, a także z Zaodry bawiło się przez 3 dni w siedzibie Goksiru w Przecławiu. To była już 12. edycja polsko-niemieckiego balu seniora. Podobnie jak w poprzedniej, do udziałów zostali zaproszeni mieszkańcy gminy Kołbaskowo, a także sąsiedzi z Niemiec, którzy ukończyli 60. rok życia. W grudniu odbyła się także kolejna edycja Paczki dla Seniora organizowanej przez gminę Kołbaskowo i Stowarzyszenie Klub Przyjaciół Gminy Kołbaskowo. W Goksirze w Przecławiu spotkali się wolontariusze, aby wspólnie pakować wyjątkowe prezenty. W sumie przygotowano aż 250 paczek, które jeszcze przed świętami trafiły do seniorów.
I tak podsumowaliśmy rok 2023 w gminie Kołbaskowo. Już teraz dziękujemy naszym widzom i zapraszamy na nowości w nowym roku. W aktualnościach gminy Kołbaskowo w takim formacie spotykamy się ostatni raz. Po nowym roku będziemy prezentować Państwu więcej informacji w krótszej formie. Na Państwa czekać będzie nowa oprawa graficzna i dźwiękowa, a wszystko prezentować będziemy w popularnych rolkach. Ja już teraz dziękuję, życząc udanego nowego roku 2024. Do zobaczenia i usłyszenia. Mateusz Iżakowski, pozdrawiam.